Cześć! Witam Cię w mojej przestrzeni. Czuj się tu jak u siebie. Pamiętaj, że jest tu bezpiecznie i jest dokładnie tak, jak potrzebujesz, aby było, żeby poczuć się jak najlepiej dla swojego aktualnego stanu. Usiądź sobie albo połóż się. Zrób tak, aby było Ci wygodnie. Mam tu dla Ciebie taką poduszeczkę i ona ma takie, zobacz, mięciutkie wypustki. Dzięki tym, e, dzięki tym wypustkom Twoja skóra rozpręży się i to przyczyni się, mam nadzieję, do takich wymiernych korzyści dla Twojego relaksu i odpoczynku. Bardzo lubię tę poduszkę. Ona naprawdę pomaga się zrelaksować. A te wypustki są wszędzie, na jej całej powierzchni i rewelacyjnie, tak jak Ci już wspomniałam, działają na skórę, na odprężenie, na taki zwykły, niezwykły relaks. Bardzo je lubię i Tobie też polecam. Widzę, że masz pasujący kocyk, także myślę, że ta poduszka doświadczy Ci, dostarczy Ci wielu ciekawych doświadczeń i po prostu przemiłych. Także e, ona jest dla Ciebie. Proszę bardzo. A masz ochotę na coś do picia? Nie pytałam Cię, ale zrobiłam Ci herbatkę lawendową w takim e, jednym z moich ulubionych kubków. Bardzo go lubię, jest taki jesienny, idealny na obecną aurę. Wiesz co? Odstawię go jeszcze na chwilę, bo jest dosyć gorący, a z tego co wiem, to ty lubisz taką chłodniejszą herbatę, prawda?
No właśnie. Tak, e, to jest herbata z prawdziwej lawendy. Zobacz, gdzieś tu mam. To jest taka lawenda. Takie. O, zobacz, tu ci pokażę. Takie pokruszone kwiatuszki, płateczki. Tutaj, o, kawałki ususzonych kwiatków. Z tyłu jest napisane, że jest to lawenda kwiat sto procent. To się bierze jedną lub dwie łyżeczki takiej lawendy i zalewa wodą o temperaturze mniej więcej stu stopni. Chcesz powąchać? Postaram się ją otworzyć w miły sposób. Chyba się udało. O, zobacz. Powąchaj. Ja bardzo lubię ten zapach. Jest niezwykle kojący i relaksujący. Super, co? No. A dam ci trochę na ręce, jeśli chcesz. To są takie kwiatuszki. Dokładnie takie jak, jak na lawendzie, po prostu się je zbiera, suszy i tak powstaje przepyszny napar z lawendy, który pomaga w problemach ze snem, z relaksem. Chcesz troszkę? Proszę. Ja sobie tu zostawiłam kilka ziarenek i je tak rozkruszę. Jeśli chcesz, możesz już pić herbatę. Myślę, że trochę przestygła. Tak, mam słomkę. Mam jeszcze resztki słomek z tych czasów, kiedy nie wiedziałam, że szkodzą wielorybom. I mam jeszcze takie stare opakowania, ale bardzo rzadko ich używam. Tak naprawdę głównie już do jakichś prac plastycznych, plastycznych, także jedną mogę Ci oczywiście dać. Um, Z tego co wiem, to teraz występuje dużo takich e, metalowych odpowiedników słomek jednorazowych. Albo widziałam gdzieś też bambusowe, a podobno świetnie się sprawdzają. Ja bardzo lubię dźwięk słomek. Kojarzy mi się z taką beztroską i dzieciństwem. A, i zawsze bardzo, bardzo relaksowało mnie picie drinków z takimi słomkami. To jest mniej więcej ten sam rodzaj przyjemnych dźwięków, a co dźwięk tulipanów wkładanych do wazonu. One tak przyjemnie trzeszczą. To ze słomkami mam podobne przeżycia. Proszę, powiedz mi, co właściwie się stało? Taki gorszy czas. Jesteś trochę skołowana. Wiesz co? Może zrobię ci masaż twarzy. Taki na mokro. Mam taki bardzo fajny krem. On bardzo mocno nawilża i um, wchłania się we wszystkie pory skóry i najbardziej suche, najbardziej wymagające obszary. Do tego ma taką bardzo przyjemną pompeczkę i bardzo przyjemną, gładką konsystencję. Prawda? Jest taka leciutka, jak mgiełeczka. No. O, też bardzo, bardzo go lubię. I on jest taki e, leciutki, nieobciążający, więc jeśli chce się wykonać nim e, jakiś masaż twarzy albo takie e, smarowania wymagające czasu, to trzeba ten krem uzupełniać na rękach, bo szybko bardzo się wychłania. Tu na czołku masz taki, o, tu masz z boczku suche. Mi się też tutaj często robi taka sucha skóra. Okej, tutaj, o tak, tak też można porobić fajnie. I tu myślę, że tu Przede wszystkim. Niektóre osoby bardzo mają tutaj wrażliwe i je boli, ale widzę po minie, że chyba ci to sprawia przyjemność. Pewnie. I tutaj. I tak. I jeszcze skronki twoje, co? Ty zawsze miałaś tutaj problem z tymi napięciami. Ale o, zaraz to zrobimy. Tak, wiesz co? E, jakiś czas temu znalazłam takie nagranie, które kiedyś e, w takim złym czasie nagrał dla mnie mój znajomy. I on tam przypomniał mi o takiej bardzo prostej, ale bardzo ważnej życiowej prawdzie. I ostatnio właśnie to znalazłam, odsłuchałam znowu i z tobą się tym podzielę, ponieważ on e, uświadomił mi, przypomniał to, bo niby każdy to wie, ale gdzieś tam o tym zapominamy, że jak mamy taki gorszy dzień, gorszy czas, to warto, na ile tylko możemy, wypełnić sobie dni takimi małymi przyjemnościami. I właśnie a, ostatnio zaczęłam to znowu wdrażać, czyli na przykład e, możesz się napić na śniadanie e, jakiejś kawy czy herbaty, nie ze zwykłej tam filiżanki czy, czy kubka prosto ze zmywarki czy szafki, tylko z jakiejś takiej twojej ukochanej, świątecznej, wyjątkowej, bo dlaczego każdy dzień ma nie być wyjątkowy? Albo na przykład możesz zamiast tam zwykłej kanapki zjeść sobie super ekstra swoją wymyślną kanapkę, ehm, idąc pod prysznic czy do wanny, możesz użyć jakiegoś bardzo przyjemnego olejku, który cię odpręży. I chodzi o to, żeby w tych naszych takich zwykłych, codziennych czynnościach e, przemycać rzeczy dobre dla siebie. Dobre i miłe i takie relaksujące, żeby te proste, codzienne rzeczy były po prostu miłe, ale też wyjątkowe w swojej prostocie. Myślę, że to bardzo dobra rada, zwłaszcza na tę aurę. Dobrze, kochana. Widzę, że czujesz się już lepiej. Mam dla ciebie jeszcze jedną propozycję, ale muszę sobie smarować ten krem, a bo Strasznie mi się ściskają ręce. To prawda, często tak jest. Dobrze. Myślę, że nadmiar kremu mam już rozprowadzony. Pomyślałam, że mogłabym Ci jeszcze rozczesać włosy. To jest zawsze bardzo miłe i relaksujące. Dobrze. Mam twoją ukochaną szczotkę. Tą, która nie wyrywa włosów i nie szarpie. Chodź, kochana, tutaj do mnie. Poczeszemy się trochę. Nie masz żadnych kołtunów. Masz piękne włosy, ja je bardzo lubię. Tak, tą szczotkę a, też bardzo doceniam, bo um, nie dość, że dobrze rozczesuje włosy, to jeszcze robi niesamowity masaż skóry głowy. Aha. I to cię tak zdołowało. Co ty? Nie powinno. To tylko czyjaś opinia, a nie fakt o tobie. Przecież ty sama najlepiej wiesz, jaka jesteś, prawda? Nikt ci tego nie może powiedzieć. On może powiedzieć tylko, jak cię odbiera, ale nigdy jaka jesteś. Ty wiesz to sama najlepiej. Nie przejmuj się. Wiesz co? Um, kiedyś sobie to tak wyobraziłam, że jeżeli coś nas boli i jesteśmy tacy poranieni, jak mur, taki leżący w poziomie, załóżmy, to jak czyjaś opinia, czy, czy jakieś zdanie, czy prawda potencjalna o nas, przybierająca kształt kuli, tak po nas leci, jak po tym murze, to zatrzymuje się w tych szczelinach, w tych wyszczerbieniach, w tych zagłębieniach i nas dotyka, nas boli. A jeżeli mamy te, wyszczerb-, te dziury wyszczerbienia wypełnione, to wtedy ona poleci i nawet nas nie dotknie. I to jest, myślę, Myśl, nad którą warto się pochylić i zastanowić się, co sprawia, żeby to nasza, ta nasza powierzchnia nie była pełna wypustek i wyszczerbień, tylko żeby była gładka, bo wyszczerbienia zawsze się pojawiają, ale trzeba znaleźć sposób, żeby je wypełniać i żeby robić tak, żeby ta nasza powierzchnia była gładka. Ja oczywiście, kochana, nie mówię, żebyś ty dobrze zrozumiała. Ja nie mówię o tym, żeby e, przybierać maski czy na siłę kogoś udawać. Mówię o tym, jak um, wypełniać swoje rany dobrymi rzeczami, je zalepiać. Tylko dla każdego te dobre rzeczy są czymś innym. No i się, kochana, musisz zastanowić, e, jakie są te twoje sposoby. No ty tu jeszcze masz takie końcóweczki. E, jakie są te twoje sposoby radzenia sobie, te twoje sposoby wypełniania się, żeby być taką równą powierzchnią. No, pokaż ty się. Włoski masz już piękne, twarz wymasowaną. Ale tak widzę, że trochę się zrelaksowałaś. Ale tak jeszcze nie do końca, co? E, tak, ja ostatnio zauważyłaś pewnie, że się interesuję takimi trochę innymi rzeczami niż kiedyś. Um, może trochę mistycznymi. Um, bardzo mi to pomaga i, i zauważyłam, że jestem w stanie też w ten sposób pomóc innym. E, dlatego jeśli masz ochotę, jeśli mi pozwolisz, to chciałabym na tobie wypróbować taką technikę um, wysyłania światła. <laughs> To brzmi może trochę enigmatycznie, ale myślę, że jest bardzo proste. E, ja w sobie rozpalam takie światło. Tego oczywiście nie widać gołym okiem. Tu chodzi o przepływy energetyczne, energetyczne. I ja w sobie rozpalam takie światło e, i wysyłam je do ciebie. A to światło omiata twoją wewnętrzną przestrzeń i wraca do mnie. E, I energią przekazuje mi informacje na temat tego, co się z tobą teraz dzieje, co tam gra w środku ciebie, czego potrzebujesz i gdzie jesteś, dokąd zmierzasz. I to jest takie doskonałe narzędzie diagnostyczne, jak um, komuś coś jest takiego tutaj, coś kogoś męczy, ale on sam nie do końca wie, co to jest i co jest tego przyczyną. I myślę, że teraz dużo osób ma takie, mm, takie przemyślenia, Problemy, gorsze dni, smutne chwile, ale jeżeli mają sobie odpowiedzieć na pytanie, co mi dolega, to nie wiedzą. <laughs> Dlatego jeśli chcesz, okej, okay, to wyślę do ciebie teraz to światło. Mhm. Jedyne, co musisz zrobić, to rozluźnić się tu, okej? Tak możesz sobie, o, albo tak porobić, żeby tu nie mieć takiego spiętego barku. Ja z tym walczę codziennie. Um, to musisz się bardzo rozluźnić i tak otworzyć klatkę piersiową. Jeżeli kiedyś ćwiczyłaś a, coś takiego fizycznego ze sztuk walki czy tańca, um, to jest w wielu różnych sportach, takich samorozwojowych, otwieranie klatki piersiowej, więc no właśnie, wiesz o czym mówię. Otwórz tę klatkę piersiową, to się rozluźni. Weź kilka takich wdechów, żeby uspokoić się i wyrównać oddech. Okej. I po prostu nic nie musisz więcej robić, tylko bądź taka otwarta, taka w oczekiwaniu. W oczekiwaniu na przyjęcie czegoś, co przyjdzie z zewnątrz. Nic nie musisz robić, okej? Ja po prostu, ja się teraz skupiam. Wytwarzam kulę światła. Wysyłam ją do ciebie, a ty ją przyjmujesz i ona wnika w ciebie, w twoje myśli, w twoje ciało, w twoje lęki, w strefę twojego ego, w twoje marzenia i plany. Energia krąży po twoim ciele i zbiera informacje. Odblokowuje cię tam, gdzie trzeba. Zostań w tym, pozwól jej na to, okej? Okej, dobrze. I teraz zrób jeden głęboki wdech. Przytrzymaj powietrze i zrób taki głęboki wydech. I wypuść to światło. A ono wraca do mnie, do mnie, do mnie. I wchodzi we mnie. I ja już wszystko wiem. <laughs> Nie. Nie jest to narzędzie z pogranicza <laughs> jakichś czarownych sztuczek. To jest zwykłe narzędzie energetyczne. Ja już mniej więcej wiem, gdzie masz blokady. Um, I co jest dla ciebie trudne, ale, um, ale wiem Że doskonale przezwyciężysz to sama. A zaraz Ci powiem, w jaki sposób. Otóż słyszałam dzisiaj rano, a przed tym naszym spotkaniem, taką piękną historię i pomyślałam, że bardzo chciałabym Ci tę historię dzisiaj tutaj opowiedzieć. Otóż wyobraź sobie, że um, zastanawiam się tylko, z jakiej perspektywy Ci to opowiedzieć. Ale dobrze, opowiem Ci tak, jak opowiadał to e, taki pan. Więc ten pan kiedyś był młody, miał siedemnaście lat. E, no i nie wiedział do końca, jak żyć, miał, wiadomo, problemy jak każdy siedemnastolatek. I przyszedł do niego znajomy i zapytał go, czy kiedyś medytowałeś. A on, jak typowy siedemnastolatek, odpowiedział: nie, nie medytowałem. Może pokażesz mi, jak to się robi. I odbył z tym kolegą taką medytację z przewodnikiem. Polega to na tym, że zamykasz oczy, a ktoś prowadzi cię słownie przez jakieś miejsca czy, czy wydarzenia. No i ten kolega powiedział, żeby ten pan zamknął oczy, żeby wyobraził sobie, że jest na pięknej górskiej drodze, że idzie szlakiem, dociera na szczyt góry, na szczycie góry jest chata, wchodzi do chaty. No i ten pan to wszystko zrobił, wszedł do chaty, no i jest pytanie, co tam zobaczył. I zobaczył tam mędrca, siedział tam mędrzec. Um, no i ten chłopak zaczął zadawać mędrcowi pytania o życie, przeróżne. Um, a mędrzec zaczął odpowiadać mu na te pytania kontrpytaniami. I w ten sposób e, ten chłopak odpowiedział sobie na wiele pytań. Mędrzec mu na nie odpowiedział, a tak naprawdę wyciągnął odpowiedzi z tego chłopaka. No i tak wiele lat ten chłopak przychodził do tego mędrca, zawsze kiedy miał w życiu problem, siadał, medytował, przychodził, odwiedzał tego mędrca, aż w końcu miał dwadzieścia trzy lata. Pamiętasz, jak zaczęłam opowiadać tę historię, to chłopak miał siedemnaście, czyli minęło sześć lat. Miał dwadzieścia trzy lata, wszedł do chaty, a mędrzec wstał i powiedział: usiądź na moim miejscu. No więc chłopak cały zdziwiony usiadł na tym miejscu, średnio było wygodne, ale było i mędrzec mówi: nie potrzebujesz już mnie, bo ja byłem tak naprawdę tobą. Możesz już siedzieć tutaj z pełną świadomością. Możesz interpretować tę historię jak chcesz, szukać w niej różnych aspektów i różnych odpowiedzi, ale to, co ja chcę ci dzisiaj z niej przekazać, to to, że wszystkie odpowiedzi, których szukasz i wszystkie rozwiązania Twoich problemów. Um, wszystkie drogi, które powinnaś przejść, żeby dojść do tych rozwiązań, są w tobie. Ty je znasz, ty je masz. Jedyne, co ciebie ogranicza, to to, że nie wierzysz w siebie. To, że nie wierzysz, że, że możesz. Twoja brak, twój brak świadomości wynika z tego sławnego ego i tej codziennej walki, którą z nim toczymy. Um, także zachęcam Cię naprawdę do tego, żebyś rozpoczęła taką trochę pracę z duchową sobą, wyciszyła się troszeczkę i czasem spojrzała na siebie z pozycji takiego mędrca. Bo ja znam odpowiedzi na Twoje pytania, ale Ty też je znasz. <laughs> Ja je znam dlatego, że dostarczyła mi ich Twoja energia. Dlatego wiem, że są w Tobie. Pamiętaj o tym. Zawsze. Jeżeli będziesz czegokolwiek potrzebowała, sprawdź w sobie. To na pewno tam będzie.